Cześć! Radziu, możesz wyciszyć na chwilę, bo ja zaczynam vloga. No już z samego rana musiałam dać obskok mężowi. Dobra, moi drodzy, zaczynamy kolejnego vloga. Tak, ja wiem, że jesteście wszyscy w szoku, że nie widzicie mnie bez makijażu i w roztrzepanych włosach. Już od samego rana prezentuję Wam look Sochaczewskiej Alexis, a to z tego powodu, że już rano byłam u fryzjera, ponieważ my dzisiaj tutaj z obecnym moim mężem Radosławem idziemy na imprezę. Radziu, czy Ty masz już naszykowane ciuchy?
Ja mam zawsze naszykowane ciuchy.
Widzicie? Ale wiesz, co ubierasz?
Nie.
Dobra, moi kochani, zaczynając tego vloga muszę od razu właśnie powiedzieć, że idziemy dzisiaj na imprezę. My bardzo, bardzo rzadko z Radosławem wychodzimy. Na palcach jednej ręki. My, Radziu, jesteśmy takie kluchy domowe, co?
No, raczej tak. Nie lubimy za bardzo nigdzie chodzić.
Tak. Siedzimy tylko w domu. Z mopsem. Moi kochani, ale tak, pojechałam sobie rano do fryzjera z tego powodu, że mówię, dobra, poplotkowałam trochę z Anetą, zresztą też nie chciałam jej tak rozwalać dnia. Zresztą wolę w ogóle jeździć do fryzjerek z rana, bo wtedy nie są jeszcze takie zmęczone, jak wiadomo. Każdy w trakcie dnia już traci taki zapał do pracy, nie? A zresztą mówię, dobra, miała wolną tą godzinę, nieważne. Pojechałam sobie rano, mówię, te włosy mi jeszcze trochę oklapną do godziny 19. Anetka oczywiście mnie tutaj spryskała. Miałam coś dla Was nagrać, ale oczywiście się zagadałyśmy, musiałyśmy sobie jeszcze zapalić, pogadać tego. Patrzę teraz tak naprawdę przez okno. Radek, ty widzisz, co się dzieje na dworzu?
No jak mogę widzieć, jak siedzę...
Podnoś się i zobacz.
No, pogoda jest jak najbardziej na nie.
No nie. Radziu ma urlop, a tu po prostu pada, jest zimno, także Agnieszce trochę się nie poparciło. Ja w ogóle do tego fryzjera trochę zaspałam, nawet się tak bardzo nie malowałam, ale make-up i szykowanie to później. Ale teraz tak naprawdę zaczynając tego vloga.
Ależ jak to pada!
Tak? Nie, leje.
Okropnie, naprawdę.
Cholera, no tak myślałam, że kropia to pada.
Daj mi spokój.
A, dobra, słuchajcie, więc z tego miejsca tutaj może pokażę Franciszkę, bo tak naprawdę... Tak, Radziu, przykrąć się. Radziu siedzi. Franciszka? Frania! Bo komu będziemy przesyłać pozdrowienia? Niunia. Widzicie, jak jest Radek, to ona w ogóle na mnie nie zwraca uwagi. Marysi. Tak, całusy, słuchajcie, i pozdrowienia dla Marysi. Chodź tutaj. No. Także, <laughs> no, pozdrowienia i całusy dla Marysi, która była u nas wczoraj z Edytką.
Dziękuję.
Marysia ogląda nasze filmiki. Marysia jest dziewczynką, która ma lat, no chodzi do pierwszej klasy, jest po prostu rewelacyjna, jest prześliczna. Ja Wam powiem szczerze, to będzie łamaczka męskich serc. Jest prześliczna. I co tutaj jeszcze mogę Wam pokazać? Mogę Wam pokazać piwonie, które właśnie dostałam od Marysi i od Edytki. I powiem Wam, że dziewczyny, tu wiadomość dla Was, nawet nie wiecie, jaką radość sprawiłyście mi tymi kwiatami, bo moja babunia Terenia miała u siebie piwonię i ja kilka przesadziłam z jej ogródka, mam u siebie i czasami po prostu z mamą wozimy jej na cmentarz, także po prostu babcia kochała bardzo piwonię, naprawdę totalny sentyment, aż mi się łza w oku kręci, bo sobie właśnie myślę o mojej babuni, patrząc na te piwonie, także dziękuję Wam bardzo, naprawdę to taki strasznie sentymentalny dla mnie kwiat. Teraz widzicie tutaj delikatnie przez okno, jak pada, także Agnieszce trochę tam ten dzień na tą imprezę nie wypalił, ale po prostu kocham piwonie, <laughs> jeszcze przyniosłem właśnie w tym kolorze, w jakim moja babcia miała u siebie w ogródku. Także mi tutaj teraz po prostu pachnie. U nas u mamy te piwonie rosną i rzeczywiście jak nawet teraz był dzień mamy, to moja mama ścięła kilka piwoni i pojechała i zawiozła babci. No także tak. Także jeszcze raz buziaki dla Marysi. Mówiłam, dziewczynka po prostu pierwsza klasa, ale jest tak wysoka, jest tak ładna dziewczyna i w ogóle ma super gust. Ma zawsze świetne opaski na włosy. Także tak, moi kochani, co ja teraz będę robić? A właśnie, pokażę Wam, w co się dzisiaj ubrałam. Dobra, to pokażę Wam, w co się dziś ubrałam, tylko pozapalam tutaj światła, przepraszam, bo jest po prostu ciemno. A więc tak wygląda mój dzisiejszy strój. Byłam właśnie rano u Anetki, a teraz co? Przyjechała chrześnica mojej mamy z Anglii i przyjechała z Anglii i moja mama stwierdziła, że miło by było, bo będzie ją odwiedzać, oczywiście kupić jej jakiś prezent. I mama sobie stwierdziła, że kupi jakiś po prostu delikatny łańcuszek złoty. Mi się wydaje, że też fajnie jest mieć takie pamiątki właśnie od cioci, od babci. I dlatego też muszę Wam się przyznać, często pytacie mnie o mój pierścionek i przepraszam, że teraz to w ten sposób pokazuję, może pokażę to tak. Pytacie mnie o ten mój pierścionek, niech on się teraz wyostrzy, mam nadzieję, bo słuchajcie, jest w planach zakup nowego aparatu. Jest w planach, będzie, także o jest, dziękuję Ci bardzo. To były podziękowania do aparatu. Często pytacie mnie właśnie o ten mój pierścionek, więc ja Wam od razu mówię, że ja ten pierścionek zakupiłam sobie sama. To nie jest żadna pamiątka, którą dostałam od tam mamy czy babci. Kupiłam go sobie sama. Teraz czekamy. Jestem. Kupiłam go sobie sama z tą myślą, że kupię sobie taką jedną rzecz konkretną i ten pierścionek będzie dla mojej Kornelci. Będzie miała po prostu po cioci jakąś pamiątkę. Dlatego też stwierdziłam, żeby to był jakiś większy, bardziej właśnie masywny. Ja uwielbiam taką biżuterię. Nie wiem, jak to będzie z Kornelą, kiedy stanie się już dorosłą kobietą, ale właśnie chciałabym, nie musi tego nosić, to nie jest tak, ale chciałabym, że kiedy mnie już nie będzie, żeby była taka rzecz, która będzie jej przypominać. Także mama mówi, kurczę, co kupi tej swojej chrześnicy i to był Renaty oczywiście pomysł, że Najlepiej będzie kupić jej właśnie jakiś taki łańcuszek. Także tak, jedziemy z wami po łańcuszek. Boże, ja już nawijam dla was, ja naprawdę jestem nadmiernie rozgadana, ale dzisiaj zabieram aparat, jak będę z moją małą właśnie Danutą i może przekonacie się, po kim ja jestem tak nadmiernie rozgadana. Więc tak, prezentuję tylko to, co mam na sobie, czyli fryzura, tak, koszulka z H&M-u. Dziewczyny, muszę Wam naprawdę ze szczerym sercem polecić te t-shirty z H&M-u za 29 zł. Ja sobie kupiłam czarny i biały, z tego względu, że mam na sobie portasy. Portasy, które no troszeczkę tam mnie ściskają tu i ówdzie. Jeszcze 2 lata temu mogłam nosić je do krótkich bluzeczek i to wyglądało w miarę sympatycznie, ale teraz mówię, człowiek nie pracuje, więc trochę się ulał, że tak powiem. Więc tutaj po prostu no super, do obcisłych spodenek Renata mówi, że nieładnie, znaczy nam się to nie podoba. Obcisłe tu, obcisłe tu, a to fajnie właśnie to wygląda. Za 29 zeta, ja już je prałam, jest rewelacyjnie. I porteczki, które kupiłam sobie w takim switaśnym kolorze brzoskwiniowym. Te spodnie mają... Radek, my tutaj mieszkamy już 3 lata.
No ponad.
Ponad 3 lata, to je kupiłam ze 4 lata temu, zaraz właśnie po moim schudnięciu. Takie same miała moja koleżanka Marta na rynku, właśnie w takiej fajnej długości. I na nogach mam moje klapeczki na drewnianej podeszwie skórzane, które kiedyś Radek kupił mi na Marywilskiej, chyba ze 2 lata temu. Radek, 2 lata temu? Czy rok temu?
Nie ogarniam.
Radek mówi, że nie ogarnia. Nie dziwię mu się, ale to był prezent od mojego męża, one są mega wysokie, także nóżka od razu idzie do góry, od razu ja czuję się pewniejsza siebie, jak jestem i trochę wyższa, i trochę właśnie ta noga jest wydłużona, także tak się dzisiaj wystroiłam. Nieadekwatnie do pogody, ponieważ na dworzu leje. Także moi kochani, dziś jeszcze co będzie? Będzie wyjazd z mamusią na pewno i moje szykowanie na imprezę, także już Wam się później przed wieczorem pokażę totalnie wylaszczona. Także co? Do później. Pa, pa! O, teraz widać. Pa! Hej kochani, więc ja się już wylaszczyłam. Chciałam Wam się tylko zaprezentować, jak dziś wyglądam. Mam problem, bo mam na sobie gacie wyszczuplające, takie, które po prostu łapią mi tutaj delikatnie, szew mi się odznacza, więc jestem ogólnie trochę zła. No ale co mam na sobie? Na sobie mam moje szpileczki z Wenezji, mój najnowszy zakup, 365 zł. Torebeczka. Może tutaj się tylko przybliżę, bo my już zaraz wychodzimy i robię to totalnie na szybko. Torebeczka Furla, sukienka bandażowa Lumpex, biżuteria to mój nowy nabytek, czyli zawieszka, nowy nabytek, czyli łańcuszek, zegarek. To jest moja robota tak naprawdę, bo zmontowałam sobie ze starego zegarka, pierścionek, kolczyki złote, widać? I make-up, co najważniejsze. Także tak, La Rocha podkład. Także moi kochani, tak się prezentuje na imprezę, jest za 10, my mamy na 19, więc wychodzimy pod spodem, no może mam spanksy, czyli gaciory wyszczuplające. Polecam, ale pamiętajcie, żeby jak będziecie chciały się zdecydować na takie gacie, pamiętajcie o tym, że może być tutaj po prostu taki trochę bezczelny szew, także mam nadzieję, że nie będzie tego aż tak widać. Dobra, życzcie miłej zabawy, my spadamy. Pa!
Hejka kochani, my już po imprezie. Jakbyście nie wiedzieli, to mój Radosław ma w ogóle problemy z kręgosłupem, ma przepuklinę. Coś tam jeszcze, Radziu, masz, prawda? Kiwa głową, że tak. Także nie poszaleliśmy, nie popiliśmy. Wróciliśmy. W ogóle mega jest zimno w Sochaczewie, ja muszę Wam pokazać tylko moje włosy, że jak widzicie, tu są nadal skręcone, tutaj już całkowicie się wyprostowały. Makijaż po całej tej imprezie wygląda, a nie widać. No to Radziu, możesz się odezwać. W końcu jest tu.
Nie chce mi się, plecy mnie bolą.
No właśnie, bym wypił tylko chyba ze 2 czy 3 kieliszki. Także tak. Tak wyglądają moje włosy, tak wygląda mój makijaż. Strój już Wam robiłam, ale pokażę się jeszcze raz, że sobie założyłam taką ramoneskę do tego, bo naprawdę jest zimno. Także ostatni raz widzicie mnie w wydaniu imprezowym, bo naprawdę taka impreza może trafić się za
Rok.
rok? Co będziemy mieli? A, kochani moi, więc za rok to będzie 40 mojego męża, nie no, to wtedy to już w ogóle brokaty i tak dalej, wszystko co świecące, dobra.
Nie będę się smarował brokatami.
<laughs> Ty nie będziesz się smarował brokatami, ja się dla ciebie wysmaruję brokatem. Dobra, więc co? Ja teraz wskakuję do wanny, ponieważ cała jestem wysmarowana jakimiś balsamami i tak dalej, więc muszę sobie też umyć głowę, co najważniejsze, ponieważ no wygląda to trochę śmiesznie, że z jednej strony są totalnie... Próbowałam w ogóle to wcześniej jeszcze, bo już przed wyjściem było coś nie tak, skręcać na prostownicę, ale nie umiem. Także tak, no, poimprezowane, jedzenie takie sobie. Ale najważniejsze, że fufa szczęśliwa, że mamusia z tatusiem wrócili, także tak jest po imprezie, słuchajcie, nawet te, jak to się nazywa, Radek?
Jabba.
Nie dżaba, te gacie.
O, nie pamiętam. Spanksy.
Spanksy, nawet spanksy nie pomogły, ale dobrze wszystko, także naprawdę szczerze Wam polecam. Z tego względu też już teraz mogę to powiedzieć, że zawsze było tak w takich kieckach, bo nawet jak ją zakładałam, przymierzałam, to robiąc kilka kroków musiałam non-stop ją opuszczać. A te mega fajne gacie powodują to, że nawet takie sukieneczki, jak w nich, teraz patrzę trochę w lusterko, no zerkam na siebie, bo rzadko się widzę taką wystrojoną. Nawet kiedy w nich chodzimy, te gacie powodują to, że spódnica na mnie idzie, sukienka na mnie idzie, czy spódnica do góry. Także szczerze Wam polecam, ale pewnie też nie na jakieś bardzo, bardzo gorące dni. Także ja wskakuję do wanny i to wszystko. Powinnam powiedzieć teraz dobranoc, bo jest późno w nocy, także buziaczki, papatki.
Jeszcze sekunda, jeszcze sekunda w wydaniu przedkąpielowym, poimprezowym. Moi kochani, więc ja z tego miejsca chciałam Wam jeszcze powiedzieć coś na temat mojej torebeczki. To jest furla, tak to się mówi. Więc torebka jest piękna, beżowa. Może ja Wam pokażę też tak. I oczywiście, moi kochani, nie jest moja. Więc z tego miejsca bardzo gorąco dziękuję Marcie za użyczenie mi torby. Marta, buziaczki. Bardzo dziękuję, naprawdę rewelacyjna jest i Marta ma jeszcze taką dużą torbę, jak przychodzi do mnie, to zawsze ma taką dużą beżową, no po prostu też jest cudna. Także bardzo Ci dziękuję za pożyczenie torby. Kolczyki, moi drodzy, no kolczyki te też nie są moje. Są pożyczone od sąsiadki Justyny, ponieważ była u mnie przed imprezą. Mówi, jak się ubierasz, co i jak. Ja mówię, kurczę, wszystko fajnie, ale ja mam tylko jedną parę złotych kolczyków, takich nie posiadam. Tak jak mówię, dziś dostałam od Radka łańcuszek, bo po prostu chciałam mieć... Miałam po prostu z... O Boże, miałam taki z białym złotem i tak naprawdę do tej zawieszki kompletnie nie pasował. I też muszę Wam powiedzieć jedno, że zrobiliśmy coś takiego, że zabrałam swój stary łańcuszek i wrzuciliśmy go w cenę i tak naprawdę musiałam tylko niewiele dopłacić, żeby sobie kupić ten. Tamten też miałam od Radka, wiedziałam, że nosić go już nie będę, więc Radek mówi, to jak jedziemy z mamą, bo tak naprawdę miałam wziąć aparat i coś tam dla Was nagrać, jak jechaliśmy z mamą Danutą, ale była mega burza, nie wzięłam aparatu, pojechaliśmy sobie w trójkę, kupiliśmy dla mamy chrześnicy łańcuszek, a Radek mówi, weź tamten, to może sobie coś po prostu wymienimy. A na kolczyki to muszę się po prostu jeszcze długo, długo zastanawiać, jakie bym chciała, bo to no, łańcuszek to łańcuszek, kolczyki to już dla mnie trochę bardziej poważny zakup. Ale moja sąsiadka jest tak miła, naprawdę, słuchajcie, ja Wam powiem szczerze, że w sumie otaczają mnie bardzo fajni ludzie, bo na przykład każdy się pytał, Bożena, jak tam gdzieś wychodzisz, prawda, naprawdę zdarza mi się to rzadko, czy czegoś potrzebujesz, czy coś Ci pomóc, także tutaj Marta po prostu jeszcze raz dzięki za torebeczkę, ponieważ ja beżowej po prostu nie mam. Justyna, dziękuję za kolczyki. Jeżeli będę mogła w jakiś sposób się odwdzięczyć i też będziecie chciały coś pożyć, walcie jak gdybym. Ja uważam, że to jest bardzo fajne, że kobiety potrafią sobie w taki sposób właśnie pomagać, żeby, no bo na przykład beżowa torba, no ona może mi się po prostu nie przydać, bo no mówię, rzadko wychodzę, a ktoś mi pożycza, a ja mam czarno-beżową, czy nie wiem, sukienkę, jakby któraś z Was chciała sukienkę pożyczać, czy nawet buty, nie ma to dla mnie problemu. Także to chyba tyle. Radziu, co ty oglądasz?
Skrót meczu, którego nie oglądałem.
Skrót meczów i czekamy do kiedy? Do niedzieli, do godziny 18, tak, bo wszyscy mówili Polska, oczywiście trzymamy kciuki, Lewandowski, Robert po prostu super. Jestem bardzo dumna i mam nadzieję, że Polacy wygrają. Radziu?
No, miejmy taką nadzieję.
Nie, tam na bank. Także tak, lecę się kąpać. Pa!